Dlaczego Amerykanie tak bardzo kochają karty kredytowe? Jestem obecnie w Polsce na wycieczce i przyleciałam tutaj z Kalifornii. E, Zakupiliśmy najpierw e, bilety lotnicze w klasie ekonomii i dzięki punktom z karty kredytowej mogliśmy sobie wziąć upgrade do klasy premium za darmo. E, Kiedy em, mieliśmy dwie przesiadki i e, najpierw byliśmy w Salt Lake City, a później w Amsterdamie i cały czas na lotnisku spędziliśmy w salonitkach lotniskowych, czyli w lounges, i to było też wliczone w kartę kredytową, nie dopłaciliśmy nic ekstra. A obecnie jestem w Warszawie w pięciogwiazdkowym hotelu w samym centrum Warszawy z restauracją z gwiazdką Michelin i e, dostaliśmy olbrzymie zniżki na pobyt w hotelu. E, oprócz tego dostaliśmy upgrade i jestem teraz w apartamencie Art Deco. To jest łazienka Art Deco. E, a śniadanie dostaliśmy praktycznie za darmo e, w tej restauracji z gwiazdką Michelina, bo dostaliśmy kredyt sto dolarów na e, jedzenie w restauracji. Także teraz już chyba rozumiecie, dlaczego Amerykanie tak bardzo szaleją e, i kochają karty kredytowe. Dajcie mi znać, co o tym myślicie, i obserwujcie po więcej ciekawostek z U S A.